Chodząc kiedyś po kolędzie, wszedłem do domu, gdzie były trzy panie w różnym wieku. No i rozpocząłem modlitwę i kiedy mówię: Panie Boże, polecam Tobie jakieś też trudne może sprawy, które są w tym domu, słyszę, bo miałem zamknięte oczy, że jest jakiś szloch. I mówię: Matko, teraz mi trzy kobiety zaczęły płakać, co ja zrobię? Ale kiedy otworzyłem oczy, okazało się, że one wcale nie płakały, ale się śmiały. A to dlatego, że w tym czasie kot podszedł mi pod sutannę i patrzył bardzo uważnie, co ja mówię. Bardzo lubię chodzić po kolędzie, choć przyznam, że jest to dosyć męczące, zwłaszcza kiedy już któryś dzień to trwa. Każdego dnia wchodzimy do kilkunastu, czasem dwudziestu kilku domów. I z naszej perspektywy jest to zawsze wyzwaniem. To znaczy każdy dom, kiedy wchodzę, zwłaszcza jak nie znamy jeszcze danego miejsca, jest niewiadomą, jak zostanę przyjęty, kto tam mieszka, jaka jest sytuacja, zupełnie inny rodzaj mieszkania, wszystko jest nowe. Trudnością jest także oczywiście pewne zmęczenie, ale myślę, że główną trudnością jest to, że czasem jest sztywno. To znaczy ktoś nas przyjmuje, ale tak naprawdę czujemy, że tylko czeka, abyśmy wyszli. Myślę jednak, że ta sztuczność jest problemem nie tylko dla nas, ale także dla tych, którzy nas przyjmują i czasem nie wiemy, jak z tym księdzem się obejść, jak mamy go przyjąć. Dlatego Monika Białkowska napisała artykuł, tak zwany poradnik kolędowy, co zrobić, aby ta kolęda była jak najlepszym spotkaniem, co zrobić ze zwierzętami, które mamy, jak zachować się, kiedy ktoś z rodziny wychodzi, co księdzu powiedzieć. To wszystko po to, żeby kolędę nie tylko jakoś przeżyć, no bo jest styczeń, ale żeby to było naprawdę dobre przeżycie dla obu stron.